Cześć, tu ponownie Dejmian. Idziemy zobaczyć, jak tam wyglądają nasze szuflady. Wczoraj, czyli dzisiaj jest 28 październik. Wczoraj była jeszcze ładna pogoda i stwierdziłem, że drugi raz odymię apiwarolem moje pszczółki. No i dzisiaj na drugi dzień zobaczymy, co tam jest. Nie sprawdzałem, właśnie przyjechałem z roboty i jak widzicie, jest 16:04 minuty. No i chcę się przekonać sam, co tam jest w tej szufladzie, jak tam wygląda. No to tutaj mamy szufladę z ulika małego. Spróbuję coś powiększyć, nie wiem, czy coś będzie widać. Trochę ziarno widać, no niestety taka pogoda, a kamerka nie nadaje się do filmowania dosyć dużego zoomu. Jedynie co mogę tak samym wzrokiem spoglądnąć, no to tutaj jest jedna sztuka warozy, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sztuk. Są jeszcze jakieś takie małe ziarenka, ale to chyba nie jest raczej waroza, czyli jeszcze raz licząc od tej strony, nie wiem, czy to też jest waroza, czy nie, ale gdyby nawet, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No to 12 sztuk jest opadniętych po tym wczorajszym leczeniu. Nie wiem, czy te 12 sztuk to po prostu gdzieś tam się jeszcze gdzieś tam zostały, no ale w tym przypadku no nie było co kiedyś tam po pierwszym leczeniu, już tam było jak czarno tej warozy chyba gdzieś w okolicach, jak dobrze pamiętam, chyba 50 sztuk tej warozy wyliczyłem. W dużym ulu było chyba więcej znacznie. No ale dobra, zobaczmy też. Muszę sobie kamerę założyć teraz na czoło, żeby móc tutaj wyciągnąć to korytko. No muszę trochę sobie podnieść ten ul, żeby wysunąć tą szufladę.
Okej. Jak to tu wygląda? To samo zrobimy. Rzut. No i jak to tu mamy? Patrząc wzrokiem, no to tu mam jedną sztukę, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sztuk mam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sztuk warozy i to jest wszystko. Więc tu mam 6, tam naliczyłem w małym ulu 12. No nie wiem, czy to leczenie drugie, tak jak widzicie, no chyba pomogło. Na pewno nie ma tego osypu tak jakby za pierwszym razem. Czyli to jest takie drugie leczenie na zasadzie pewnościowego, prawda? No i to leczenie było robione w dniu wczorajszym o godzinie tam bodajże, jak się nie mylę, chyba 14, 14:08, coś takiego chyba. A dzisiaj mamy po 16, czyli pełne 24 godziny. Po 24 godzinach, po 24, 5, po 26 godzinach. No okej, wezmę teraz ten papier, tak jak widzicie, toaletowy, umoczony w oleju. Wezmę go, zdemontuję i do kosza wyrzucę razem z tymi rzeczami opadniętymi. No i szuflady włożę z powrotem do ula. No i co? No i będę dalej jakoś tam przygotowywał te pszczółki do zimowania. Dzięki na razie i czekam na jakieś tam dodatkowe informacje. Jak ktoś chce mnie jeszcze wspierać, oczywiście staram się czytać to, co tam piszecie. Może nie odpisuję, ale robię to z godną uwagą to, co piszecie na tym i dziękuję wszystkim osobom, które mnie tam wspierają i czytają i mi tam dodatkowo jakieś opisy wysyłają. Także bardzo dziękuję. Oczywiście pozdrawiam szwagra. Cześć.